Okej. Jest winda, bardzo miła pani na recepcji. Jest bardzo przyjemnie. Od razu jak się wchodzi do hotelu, to trochę się poczułam, jakbym była w domu. Pójdę teraz na szybką kolacyjkę i wrócę i będę Wam pokazywać łazienkę i pokój. Jest suszareczka. Uuu. No, powiem Wam, że śniadanko godne. Były kiełki, było awokado, było bardzo dużo warzyw, była rybka, jajeczniczka, kiełbaski, także słuchajcie, naprawdę nawet najbardziej wybredna osoba na pewno miałaby tam co zjeść. I mam naprawdę dużo siły, żeby iść zwiedzać Gdańsk, a przede wszystkim pójść na długi spacer wzdłuż morza, ponieważ dzisiaj jest obłędna, przepiękna pogoda, a co najważniejsze, nie wieje. Także słuchajcie, lecę i zaraz się widzimy na plaży. To jeszcze tylko szmineczka. No, to teraz mogę iść na plażę. Super wygodne łóżko, pyszne śniadanie. Czułam się jak w domu, dlatego polecam takie miejsca, a dodatkowo lokalizacja jest po prostu genialna i zaraz sami zobaczycie. Właśnie wychodzę z hotelu, także idziemy. Idziemy, zaraz zobaczycie, że ja naprawdę nie rzucam słów na wiatr. Uwaga. Wiecie, bo mi normalnie walizka spadła z wrażenia. Jezus, jak tu jest pięknie. Chcecie to zobaczyć? Przecież to jest jakaś bajka. Patrzcie. Będzie mi smutno opuszczać ten hotel, bo naprawdę jest on mega fajny, a ta lokalizacja to, no to jest naprawdę hit.